O, ja jestem głodny. Dobra, dzisiaj są moje 18 urodziny. Mogę sobie na coś... Kurde, daj mi zjeść śniadanie, typiarzu. Śniadanie na szybko zjedzone. O, 18 urodziny, super. Fuck, gdzie ty jesteś? Siema. Siema. Dzięki. W ogóle jeszcze tak zbytnio nie znam twojego imienia, zapomniałem. Dzisiaj mam jakąś sklerozę. No to powiedz. Jak się nazywasz, typie? Jestem Drift. No, spoko. No to może coś porobimy. Rozgość się. Rozgość się. Posiedź sobie tu, chodź. Chcesz coś do jedzenia, bo jest ranek dosyć. Dobrze. Co by tu dać? Na razie nic nie mam. <laughs> Mam, człowieku, ale no... Dobra, podzielę się z tobą piciem. Proszę. Chodź już na farmę, trzeba trochę zarobić, bo ostatnio u nas krucho z pieniędzmi. Dobra, chodź. Na klucz i idziemy. Co mamy dzisiaj do roboty na farmie? No dobra. Dziwne. A, przecież zostawiałem tu pistolet. No, fajnie. O Jezu, znowu... Nie, znowu tu zostawiają te dziwne rzeczy. Na ryju. Kurde, co się stało? Ło, kurde. Więcej rzeczy. Dobra. To my idziemy kosić trawę.
Nie, ty pokoś trawę, ja trochę tych pomidorów pozbieram. No ładne są nawet. Dobra, wszystko tu rośnie. No to nasza maszyna przecież. Dobra, to może chodź. Ty, no mordo. Jezu, ktoś nam ukrada rzeczy normalnie i zostawia takie. Ile ich tu jest? Był jakiś u nas złodziej. Jakiś złodziej u nas był. Dobra. To jest dziwne.